Cześć moi drodzy, witajcie. Kolejny odcinek, kolejny produkt od firmy Wrapster. Jest to A P C w koncentracie i ja zapraszam Was bardzo serdecznie do praktycznej części tego odcinka.
Szanowni Państwo, żeby wyczyścić element, to trzeba go najpierw pobrudzić. Ja tutaj sobie zadałem troszeczkę trudu i mój boczek testowy został zaorany, ubrudzony i skopany, po to, żeby pokazać Wam, jakie właściwości mają produkty czyszczące typu A P C, czyli są do tańca i do różańca, możecie nimi wyczyścić dosłownie wszystko, co zasługuje na to, aby być wyczyszczone. Jeżeli chodzi o skóry, tutaj kiedyś ktoś powiedział, aby z tym uważać, także nie zachęcam. Ale jeżeli chodzi na przykład o komorę silnika, o ewentualne plastiki, tapicerkę, też możecie sobie tam powiedzmy bonetować produktami tego typu. Ale wracając do naszego materiału. Słuchajcie, A P C od firmy Wrapster, zapach taki sobie, akurat tutaj nie będziemy się za bardzo rozdrabniać nad zapachem tego produktu. Jest to koncentrat rozcieńczenia standardowe jeden do ośmiu, bardzo mocne, a ja w tym odcinku użyłem sobie jeden do pięćdziesięciu, ponieważ producent tutaj mówi też o jeden do stu na delikatne zabrudzenia, mówię, to wypośrodkujemy.
No i dobrze, rozcieńczyliśmy produkt, użyliśmy sobie go na plastikach w komorze silnika. Bardzo fajnie sobie z tym poradził, bardzo sobie fajnie poradził również z czyszczonym boczkiem i w tym przypadku został użyty produkt w stu procentach koncentrat bez rozcieńczania. Jak widzicie, jest bezpieczny dla plastiku, z plastikami nic się nie stało, zostały odpowiednio wyczyszczone, nie posiwiały, nie zostały uszkodzone od tego produktu, więc myślę, że jest on bezpieczny. Jedynym minusem tu w tym przypadku jest to, że się bardzo słabo pieni przy pracy z pędzelkiem. Tutaj fajnie byłoby jednak, żeby ten produkt był bardziej pieniący. Jak wiadomo, każdy wtedy wie, na ile sobie może pozwolić. Praca również jest wtedy dłuższa na tym produkcie. Ale co do samych A P C, materiałów już na ten temat było bardzo dużo, także nie będę się tutaj rozdrabniał i rozbijał na atomy. Dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam Was do zweryfikowania sobie produktów tego typu. Ja zawsze wszystkim polecam, aby kupowali to nie produkt gotowy do użycia, a produkt w koncentracie, zawsze się to bardziej opłaca. Także dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!